Kolejna sesja Rady Powiatu była jedną z najdłuższych w tej kadencji i z przerwami trwała ponad 4 godziny. Porządek obrad był dość obszerny i przewidywał podjęcie kilku bardzo istotnych uchwał. Już prawie na początku sesji doszło do polemiki pomiędzy byłym przewodniczącym Wiesławem Skowronem a obecnym Krzysztofem Obratańskim. Dotyczyła ona proponowanych zmian w statucie powiatu, które zdaniem radnego Skowrona są zbędne i nie wnoszące nic konkretnego. W głosowaniu jednak większość koalicyjna zmiany te przyjęła. Atmosfera obrad bardzo się zaogniła dopiero podczas dyskusji nad zmianami w tegorocznym budżecie, a w szczególności dotyczącymi dróg powiatowych. Do potyczki słownej doszło pomiędzy panią burmistrz Stąporkowa Dorotą Łukomską, a starostą panem Bogdanem Soboniem.
Było wiele nieprawdziwych informacji. Z ust pana starosty nawet. Bo jeżeli chcieliście, żeby gmina coś robiła, to trzeba było z nami rozmawiać, tak? Pan starosta przyjechał, proszę państwa, chyba sesję mieliście w środę, pan starosta przyjechał we wtorek po godzinie 13.
Poniedziałek 13 maja.
No to w poniedziałek, a sesję mieliście w środę, tak.
Musi pani poprawić.
I pan starosta oczekiwał, że w poniedziałek odpowiem, to był 13 maja, jeżeli pan tak twierdzi, że w poniedziałek odpowiem, czy dokładam się do drogi w kierunku Starej Góry, tak? Ja mam uchwały Rady ze stycznia, które zobowiązują mnie do współudziału w finansowaniu dwóch dróg powiatowych. Drogi biegnącej przez Krasną 450 tysięcy i drogi biegnącej przez Duraczów Błotnicę 250 tysięcy. To niepoważne traktowanie gminy, że starosta przyjeżdża z panią skarbnik, był też dyrektor dróg powiatowych i pan Basiak. Cztery osoby przyjechały do burmistrza poinformować mnie, że jednak będzie, co ja na to, że będzie droga robiona Stara Góra, droga, proszę państwa, o której nigdy wcześniej z burmistrzem Stąporkowa ani radnymi nie rozmawiano. My zabezpieczyliśmy na dwie drogi, ale starosta przyjechał nas poinformować, że najgorsza jest Stara Góra. O tej drodze nigdy wcześniej nie rozmawialiśmy, ale proszę sobie wyobrazić, że na to spotkanie poprosiłam, był radny, bo to jest droga w Duraczowie, jest u niego, poprosiłam też dwie panie sołtys, przyjechały dwie panie sołtys od Odrowąża i z Krasnej, plus jedna pani z Rady Sołeckiej bodajże.
I tam pan starosta nas poinformował, że drogi w Krasnej nie będzie, że to jednak Stara Góra i faktycznie wielokrotnie się uginałam pod tym, że dokładaliśmy się do dróg, które to państwo tam wybierali, bo do 4 się dołożyłam przez 3 lata bycia burmistrzem, ale co do tej drogi nie ugnę się, bo to wy powinniście uszanować, że jako burmistrz Stąporkowa i radni Rady Miejskiej w Stąporkowie dokładamy powiatowi do drogi. To, że sobie przyjęliście takie rozwiązania współfinansowania, przyznam szczerze, mnie nie interesują, bo ja mam swoje zadania. Ale 13 maja, proszę państwa, zrobiłam spotkanie i ustaliliśmy, wysłałam pismo w ten sam dzień, kiedy pan był, że jednak dołożymy się i do drogi biegnącej na Starą Górę 250 tysięcy i 450 tysięcy na Krasną, bo kosztorys, jaki przedstawił starosta na drogę w Krasnej, to 900 tysięcy. Więc ciągłe opowiadanie, że za 700 tysięcy zrobię drogę w Krasnej, to jest kpina, bo mam kosztorys, że to będzie kosztowało 900 tysięcy. Wczoraj członek zarządu, pan Czesław Kucbart, państwo pewnie przyznają mi rację, poinformował nas, że na zarządzie o tym rozmawialiście i że zabezpieczycie środki w budżecie. Opowiadanie, że wystarczy, że jutro przyjadę i podpiszę porozumienie, to kpina ze stanowiska, jakie pan starosta pełni i pan Czesław Kucbart, bo wy nie macie w budżecie, uchwały, projektu uchwały przygotowanego na najbliższą sesję, a mówicie, żebym jutro przyjechała. Ja mam 32 lata, wy jesteście dłużej, panowie, w samorządzie, ale to, co wyprawiacie, to kpina ze stanowiska, jakie pełnicie. Jak porozumienie podpiszę? Może ktoś jeszcze chce pieniądze, to też jutro przyjadę i podpiszę porozumienie. Pani skarbnik doskonale wie, pan starosta pewnie też, że najpierw musi być uchwała, która zobowiąże mnie do podpisania jakiegokolwiek porozumienia z zarządem powiatu. To kpina. Takiego projektu uchwały nie ma. Ja dysponuję wszystkimi pismami. Od kwietnia 2011 roku deklaruję, że będziemy współfinansować kilka dróg powiatowych i zawsze na pierwszym miejscu była Krasna, dlatego tym bardziej jestem oburzona, że nie chcecie współfinansować tej drogi. Mamy pisma, które mówią o tym, że będziemy ich współfinansować 50% do 50%, bo takie jest zdanie większości radnych Rady Miejskiej w Stąporkowie. Do Starej Góry chcemy dołożyć 50% i do Krasnej też chcemy dołożyć 50%. Mamy na to pisma, ponieważ pan starosta dzisiaj powiedział, że się nie umiemy porozumieć, ja dysponuję pismami, jeśli ktoś chce, może przeczytać, pomimo że rozmawiamy, ja też w ten sam dzień albo na drugi dzień wysyłam pisma do pana starosty z informacją i decyzją, jakie podjęłam. Tutaj jest jasno napisane. 13 maja 250 na Starą Górę, 450 na Krasną, później powiedziano nam, że pół na pół, więc zdecydowaliśmy z radnymi, że 350 do Starej Góry i 350 na Krasną. Pytanie, jakiego lepszego porozumienia trzeba między burmistrzem a starostą, jeśli 50% To 50 do każdej drogi. Nie rozumiem, dlaczego nie przyjęliście tego rozwiązania i znowu w ostatni dzień dowiadujemy się, w dzień sesji przyjeżdża pan Czesław Kucbart i mówi, zróbcie sobie to, my też zabezpieczymy w uchwale, tylko się pytam, kiedy zabezpieczycie w uchwale. I powtórzę to, co mówiłam na sesji w Stąporkowie, gdzie większość radnych przyznała mi rację. Gmina Stąporków nie jest gminą frajerem. W ostatnim dniu przyjeżdżacie i mówicie, w poniedziałek przyjeżdżacie i nie wiadomo skąd bierze się droga. Na szczęście jest robiona, bo to wasze zadanie i chwała wam za to, panowie i panie z powiatu, że nam to robicie, bo to wasze zadanie i tu nikt nie oczekuje od was, że będziecie robić coś, co do was nie należy. Pan Czesław Kucbart pięknie dzisiaj powiedział. Będę głosował za, jak pani da pieniądze. O, dziękuję za takiego radnego, który od burmistrza mówi, ty sobie zrób, a ja nadal jestem radnym powiatowym. No rewelacja, tak?
Obiecane, obiecane.
Wybieram radnego powiatowego, a radny powiatowy mówi, niech gmina to zrobi, a my damy 1000, może dwa. To ja mam teraz propozycję. To ja muszę zrobić drogę górniczą, bo jest drogą gminną. To niech powiat zrobi drogę górniczą w Hucisku, a ja oddam swoją pensję. Dziękuję. Powie większością zdecydowali. Jeżeli nie będzie 50% na 50% do każdej z dróg, wykonujemy swoje zadania. Starostwo może się pożegnać z pieniędzmi z gminy Stąporków. Dziękuję.
Pani burmistrz, no wiele cierpkich słów z ust spadło pani nieprawdziwych, o tej kpinie, o takiej, ale to jest pani kobietą, mnie nie wypada, trochę starszy stażem muszę po prostu zacisnąć zęby. Natomiast proszę panią, pani ma pisma przed sobą, ja też mam przed sobą. Pani burmistrz, niech pani sobie przeczyta pismo Stąporków 10 kwietnia. Bogdan Soboń, muszę przytoczyć, bo słuchajcie, cóż my będziemy mówili? Trzeba walczyć na argumenty. Proszę panią, pani do mnie 10 kwietnia napisała. W związku z pismem skierowanym przez firmę Henkel Polska Spółka z o.o. Zakład Produkcyjny w Stąporkowie do Zarządu Dróg Powiatowych w Końskich, a do wiadomości burmistrza Stąporkowa z prośbą o wyremontowanie drogi powiatowej numer 4366T prowadzącej m.in. do zakładu pracy zatrudniającego ponad 200 osób. Burmistrz Stąporkowa po raz kolejny apeluje o poważne potraktowanie problemu i podjęcie do niego zrealizowania. Podobnie jak burmistrz Stąporkowa zapewne i panu staroście zależy na działaniach, które mają wspierać przedsięwzięcia oraz promować powiat konecki. Drogą tą przyjeżdżają do zakładu kontrahenci, ale też zagraniczni goście, którzy nie mogą nie dostrzec znaczących i licznych ubytków w nawierzchni. Mając na uwadze bezpieczeństwo i komfort jazdy osób współpracujących i pracujących w firmie Henkel, Zakład Produkcyjny w Starej Górze, burmistrz Stąporkowa ponownie prosi O zrozumienie i podjęcie działań, które będą chlubą dla właściciela drogi, nie zaś wstydliwą wizytówką powiatu koneckiego, a przez obecność drogi na terenie gminy Stąporków również zażądanej przez gminę. Pani burmistrz, no to pani pism nie czyta. Pani apeluje do mnie, pisze pani pismo 10 kwietnia, 13 maja się spotykamy i pani mówi, że nie wie, skąd się ta droga wzięła. No szanowni państwo, no z całym szacunkiem, bo jest pani kobietą, no ale tak nie można. Tak nie można. Kto kpiny robi? Ja robię, czy pani robi w tej chwili?
Ale mogła zapomnieć, pani burmistrz.
Dobrze.
Nie, no to nie.
13 maja.
Pan pisze, że współfinansowanie 30 tak zostało.
13 maja spotkaliśmy się o godzinie 14, 15:28 wysyła pani do mnie faks. Wysyła pani do mnie faks, bo po prostu nastraszyłem wtedy, bo taka była rozmowa dość ostra, nie mogłem się z panią dogadać. W związku z tym pani została przy swoim priorytecie, ja zostałem przy swoim priorytecie. Nie będę znowu mówił z głowy, bo znowu ktoś powie, że kłamę. Przeczytałem. Konskie 12.06. Pani Dorota Łukomska, burmistrz gminy <clears throat> Stąporków. W związku z otrzymaną w dniu 6 czerwca odpowiedzią pismo znak pominę na skierowane do Pani pismo z dnia 31 maja bieżącego roku, będącego pokłosiem rozmów odbytych w siedzibie Urzędu Gminy w dniu 13 maja oraz dotychczasowej korespondencji informuję, że Zarząd Powiatu zgodnie ze złożoną na tym spotkaniu deklaracją skierował pod obrady sesji Rady Powiatu projekty uchwał Rady Powiatu z propozycją zabezpieczenia środków finansowych w kwocie 700 tysięcy na przebudowę drogi powiatowej nr Pominę Stąporków Stara Góra Furmanów. W swoim piśmie z dnia 31 maja poinformowaliśmy Panią, że stosowana uchwała w tym zakresie została podjęta, w konsekwencji został ogłoszony przetarg na realizację zadania przy 100% finansowaniu z budżetu powiatu. Biorąc pod uwagę zaawansowanie prac i podjęta uchwała, planowany termin rozstrzygnięcia przetargu, a co za tym idzie podpisanie bez zbędnej zwłoki umowy z wykonawcą celem rozpoczęcia inwestycji przy jednoczesnym braku umowy o dofinansowaniu zadania z gminy Stąporków, Zarząd Powiatu podtrzymuje złożoną 14 maja tegoż roku propozycję, aby deklarowane przez gminę środki w kwocie 700 tysięcy przeznaczyć w całości na zadanie pod nazwą Przebudowa drogi powiatowej Stąporków Mniów Ruda Straszyńska w miejscowości Krasna. W efekcie na terenie gminy Stąporków zostałyby wykonane oba zadania drogowe. Przy czym pierwsze, przebudowa drogi powiatowej Stąporków Stara Góra Furmanów w całości sfinansowana ze środków budżetu powiatu, a drugie, przebudowa drogi powiatowej numer Pominę Stąporków Mniów Ruda Straszyńska w miejscowości Krasna w całości sfinansowanej z dotacji celowej z budżetu gminy. No jak można jeszcze inaczej napisać Jak można wywoływać korespondencję, mówiąc o tym, że ja kłamę, kiedy ta korespondencja trwa od grudnia i doskonale o wszystkim Pani była informowana. W związku z tym mnie Pani zarzuciła 13 maja, jeżeli już dochodzi do takiej ostrej dyskusji między nami, chociaż chcę jej uniknąć, że ja improwizuję, że nie mam pieniędzy na Starą Górę. Ja dzięki zarządowi i Radzie udowodniłem, że zarząd powiatu przy podjętej uchwale pieniądze na Starą Górę ma. Podpisał w dniu wczorajszym umowę, żeby zrealizować. Niech Pani mi teraz udowodni, że Pani ma pieniądze, niech zrealizuje to zadanie, do którego się Pani zobowiązała, tak jak ja zobowiązałem się do swojego. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Załącznik numer 13 do uchwały z 31 stycznia 2013 rok. Przebudowa drogi powiatowej nr 0450, Stąporków, Mniów, Ruda Strawczyńska, miejscowości Krasna, powiat konecki, 450 tysięcy. Przebudowa drogi powiatowej nr 0454, TM Okra Duraczów, Błotnica, miejscowości Duraczów, powiat konecki, 250 tysięcy. My zabezpieczyliśmy, panie starosto, środki w budżecie, my je mamy. Ale pan przyjechał, raz jeszcze podkreślam, to było w styczniu. Pan przyjechał 13 maja poinformować mnie, proszę państwa, że 15 jest sesja 15 maja i ja miałam odpowiedzieć w poniedziałek, czy dokładam się do Starej Góry. A projekt uchwały pan już miał przygotowany co najmniej tydzień wcześniej i mi o tym nie powiedział, że ma pan zabezpieczone środki, ale ja dysponowałam tym. A co się okazuje? Pojechaliście, zanim przyjechaliście do mnie zapytać mnie, tydzień wcześniej odwiedziliście szefostwo Henkla, gdzie dyrektor z Henkla przyjechał do mnie negocjować, żebym się dołożyła do Starej Góry, to starosta nie przyjechał ze mną debatować o Starej Górze, natomiast przyjeżdża do mnie lokalny przedsiębiorca, ja mu wtedy pokazuję uchwałę i mówię, panie dyrektorze, ale jest plus, jest super i mówię, bo starosta przygotował projekt uchwały i przejdzie, bo jak zagłosuje tak zwana opozycja plus radni ze Stąporkowa, to jest większość i starosta finansuje w 100%. Chcieliście wyłudzić ode mnie te pieniądze. Był projekt uchwały na 700 tysięcy przed 13 maja, podpisany przez prawnika. 13 maja pan do mnie przyjeżdża i mnie wtedy informuje, gdzie już wcześniej kilka dni byłam poinformowana przez dyrektora Henkla, bo to jego odwiedziliście, a nie burmistrza Stąporkowa, od którego chcieliście pieniądze. No to pytanie, czy wy poważnie traktujecie pracę? Raz jeszcze podkreślam i bardzo proszę, panie przewodniczący, to już będzie dyskusja. My naprawdę mamy co robić, ja też mam co robić. Ja chciałabym, żeby już było to głosowanie zgodnie z porządkiem obrad, bo teraz o czym tutaj dyskutowaliście, to powiem, to powinno być na komisji z całym szacunkiem, ale takie rzeczy to się robi na komisji, a tutaj to my tylko powinniśmy przychodzić, zobaczyć, jak wy głosujecie i ewentualnie przeczytać z protokołu, co tam żeście ustalili na komisji, bo to jest niepoważne. Te opowieści, instruktaże, gdzie dziura, katastrofa.
Poniżające, katastrofa.
Pani burmistrz przyjmuje te uwagi i myślę, że.
Wiele gorzkich słów usłyszał także pan starosta od grupy mieszkańców Krasnej, którzy zagrozili nawet blokadą drogi, jeśli nie dojdzie do kompromisu pomiędzy samorządem powiatowym i gminnym w tej sprawie. Zarówno Regionalna Izba Obrachunkowa, jak też Komisja Rewizyjna pozytywnie oceniły wykonanie budżetu za 2012 rok i wnioskowały do Rady o udzielenie absolutorium zarządowi. Zarząd głosami 11 radnych koalicyjnych absolutorium uzyskał. Radni opozycji zagłosowali przeciwko. Radna Helena Obara stwierdziła, że grupa 10 radnych opozycyjnych wniesie pisemny protest, że ich zdaniem przewodniczący Krzysztof Obratański nie dopuścił do dyskusji przed samym głosowaniem uchwały o udzieleniu absolutorium. Pan przewodniczący odpowiedział, że była taka możliwość po odczytaniu wniosków Regionalnej Izby Obrachunkowej i Komisji Rewizyjnej, ale wówczas żaden z radnych nie zgłosił się do dyskusji. Starosta Bogdan Soboń podziękował Radzie za udzielone zarządowi powiatu absolutorium.